Dzień dobry, nazywam się Adam Grzymski i chciałbym Państwu przedstawić nasz nowy produkt, a mianowicie Kamienicę przy Parku. Mieści się ona w Łodzi przy ulicy Przybyszewskiego 9 naprzeciwko pięknego parku Reymonta. W projekcie Kamienica przy Parku remontujemy jedynie mieszkania, natomiast części wspólne będą remontowane z funduszu wspólnoty mieszkaniowej. To różni ten projekt od projektu Kamienica Piłkarza, gdzie remontujemy także części wspólne z własnych środków. Natomiast wydaje mi się, że nasza marka, na którą pracowaliśmy przez lata oraz zaufanie, jakim nas obdarzyliście przy poprzednich projektach, jest dobrym argumentem za tym, aby zainwestować swoje oszczędności w naszym projekcie Kamienica przy Parku. Tym bardziej, że dzięki temu mieszkania w tym projekcie będą po prostu tańsze. Ale aby nie było, nasza kamienica, mimo braku na razie remontów części wspólnych, i tak wygląda lepiej niż 90% kamienic w Łodzi. Mamy założony monitoring, zamykaną bramę oraz spokojnych najemców. Klatki schodowe są schludne i czyste, a samo podwórko zadbane, co też jest zasługą oczywiście doświadczonej firmy zarządzającej naszą kamienicą. Zresztą jakiekolwiek nasze mieszkania trafia do wynajmu, znika dosłownie w kilka dni. Najemcy widzą, że nasze mieszkania są zrobione dobrze, funkcjonalnie, a kamienica spokojna i zadbana. Ciekawą opcją są też liczne miejsca postojowe w kamienicy przy parku. Mamy garaże oraz miejsca postojowe, które najemcy mogą wynajmować. Nasi najemcy doceniają położenie naprzeciwko parku Reymonta, który został już zrewitalizowany. Natomiast nie jest to jedyny atut tego miejsca. A znajdujemy się 100 metrów od ulicy Piotrkowskiej, który dla łodzian jest centrum ich życia. Sama ulica Przybyszewskiego idzie do remontu i tu chciałbym zdradzić Wam pewną tajemnicę. Otóż jak kupujemy nową kamienicę, to zawsze staramy się, by znajdowała się ona w takim miejscu, które będzie zmieniać się. Może to być to remont ulicy, może to być zmiana otoczenia. Jeżeli chodzi o ulicę Przybyszewskiego, to część jest już wyremontowana, natomiast ta część bliżej nas będzie remontowana przez firmę, która została już wybrana i będzie realizować tą inwestycję jako założenie projektu i buduj, co gwarantuje szybkie przeprowadzenie tej inwestycji. Przyszli mieszkańcy kamienicy przy parku będą mieli dosłownie 300 metrów do ogrodów Geyera. Jest to miejsce, gdzie łodzianie spędzają czas wolny, ale jest to przede wszystkim miejsce, gdzie można zjeść posiłek w jednej z kilkunastu restauracji. Inwestor, do którego należą ogrody Geyera, cały czas rozszerza remont, rewitalizację tego obszaru i moim zdaniem w niedługiej przyszłości ten teren będzie pełnił podobną funkcję jak położona na północ od nas manufaktura.
Warto wrócić na chwilę do parku Reymonta i przespacerować się jego alejkami, po to, aby zrozumieć, dlaczego nie mamy najmniejszych problemów z wynajmem mieszkań w kamienicy przy parku. Poza placem zabaw mieści się tam staw z fontanną położoną w centralnej części tego stawu. Nad taflą wody góruje budynek białej fabryki Ludwika Geyera, zbudowanej w 1837 roku. W odróżnieniu od później budowanych fabryk w Łodzi, ta została otynkowana i dlatego nazywana jest Białą Fabryką. Obecnie mieści się tam Centralne Muzeum Włókiennictwa w Łodzi oraz skansen, w którym możemy podziwiać 8 historycznych budynków przeniesionych z różnych części Łodzi. Te budynki pochodzą z XIX oraz początku XX wieku i są umiejscowione przy dwóch uliczkach z kocimi łbami. Podsumowując, Kamienica przy Parku położona przy ulicy Przybyszewskiego 9 w Łodzi to idealne miejsce do życia. Zapraszam, zachęcam osoby, które chciałyby po prostu zamieszkać u nas, kupić mieszkanie dla siebie, ale także zapraszam serdecznie inwestorów, którzy chcieliby kupić między innymi takie mieszkanie, w którym się teraz znajdujemy, na wynajem. Pozdrawiam, dziękuję serdecznie, Adam Grzymski.